Wiecie, co jest fajne? Ja zawsze myślałem, że Bentleye to są trochę dla takich starych pierdzieli, którzy mają dużo hajsu i że te auta są, kurczę, naprawdę myślałem, że są nudne. Bentley Continental GT. Samochód, który już wcześniej Wam pokazywałem statycznie, ale dzisiaj pojeździmy i z ogromną przyjemnością pokażę go Wam raz jeszcze. Przypomnimy sobie kilka ciekawych faktów. No moi drodzy, biorąc pod uwagę, że Bentley aktualnie produkuje egzemplarz numer 100 tysięcy Continentala GT, można powiedzieć, że to auto już jest ikoną. Przypominam, że samochód pojawił się w 2004 roku. Z biegiem czasu się wyostrzał, no i najnowsza wersja, najmocniejsza, jeszcze bardziej luksusowa, jeszcze szybsza. Zresztą w nazwie ma Speed, bo patrzycie na samochód, który rozpędza się, uwaga, do niespełna 350 km na godzinę. Patrząc z boku na to auto, powiedzielibyście, że wygląda w zasadzie identycznie jak wersja przedliftowa, która wyszła 6 czy 7 lat temu, ale tych zmian jest tutaj dużo, bo 70% części w tym samochodzie jest nowych. Ja Wam to dzisiaj z przyjemnością pokażę. No już pierwsza rzecz, <laughs> na którą zwrócicie na pewno uwagę, przynajmniej przechodnie zwracają, kolor tego samochodu cholernie nieoczywisty, bo czerwony, zazwyczaj Bentleye kojarzą mi się z bardziej eleganckimi specyfikacjami. Tu jest na sportowo, ponieważ to jest wersja Speed. To po pierwsze. Po drugie, ktoś ją wyspecyfikował w kolorze St. James Red, czyli chodzi tutaj chyba o dzielnicę Londynu, taką posh. No i wnętrze tego samochodu czarne z czerwonymi elementami, więc powiedzmy sobie dość sportowa specyfikacja nastawiona bardziej na, no mniej na elegancję, a bardziej na osiągi, na to, żeby rzucać się w oczy. Co ciekawe, ten kolor, teraz tego kompletnie nie widać, ale w słońcu wpada w taki delikatnie złoty. No i z czasem zaczyna mi się trochę bardziej podobać, choć nie ukrywam, wolałbym tutaj chromy i jakiś kolor zielony czy bordowy, fioletowy. Tak przynajmniej ja widzę swojego wymarzonego Continentala GT. Swoją drogą Anglicy uznali, że W12, które mieszkało w poprzedniej wersji tego samochodu, czyli silnik montowany z przodu napędzający cztery koła, był za ciężki. No i oczywiście mamy zielone przepisy, w związku z czym downsizing, ale nie taki zły, bo w wersji Speed mamy V8 z prądem, ale takie naprawdę solidne V8, które Łącznie w pakiecie produkuje tyle momentu, co solidna ciężarówka, 1000 Nm i niespełna 800 koni, więc mówimy o aucie potężnym, ale też zarazem ciężkim, bo poprzedni Continental W12 mimo większego silnika ważył 200 kg mniej, więc patrzycie na 2,5 tony luksusowego, super szybkiego Gran Turismo. Podejdźmy sobie z przodu tego samochodu, no i tutaj surprise, surprise, nie ma już podwójnych okrągłych świateł, tylko tak zwane plemniczki albo światła pojedyncze z brewkami. Oczywiście mamy ten motyw kryształów, tutaj nawet takie Y, trochę jak w Lamborghini, no ale przypominam, że wszystkie te marki znajdują się pod płaszczykiem grupy Volkswagena. No i te elementy, które zazwyczaj w Bentleyach w zwykłych wersjach są chromowane, tutaj wszystko wyczernione, co mocno kontrastuje z lakierem tego samochodu. Co ciekawe, jeżeli chodzi o grille, widziałem, że tam, jeżeli zdecydujecie się na dodatki Mullinera, możecie wybierać spośród chyba trzech różnych wzorów. Ten jest zdecydowanie najciekawszy. Jakieś małe rozczarowanie? No, elementy zazwyczaj one były wykonane z plastiku. No ale umówmy się, gdyby oni tutaj jeszcze zrobili prawdziwe metalowe chromy, to ten samochód już ważyłby pewnie ze 3 tony. Koła potężne, czarne. Do wyboru jest to oczywiście kilka innych opcji z czarnymi, wielkimi zaciskami. I zobaczcie na tą tarczę hamulcową. Tak jest, to jest karbon ceramika. Karbonowo-ceramiczne, potężne tarcze hamulcowe. Opona z przodu 275 mm przy 22 calach. No i ten detal, który mi się strasznie podoba w tych Bentleyach, mianowicie to, że te szyby się otwierają, tworząc taką dużą przestrzeń. Wygląda to trochę jak luksusowy jacht. A w tym miejscu niespodzianka, pomyślelibyście sobie, że to jest wlew paliwa, ale nic bardziej błędnego, bo tutaj będziecie ładować swojego Bentleya. On to robi całkiem skutecznie podczas jazdy w trybach sportowych, no ale oczywiście jak pójdziecie sobie spać, możecie go podłączyć do prądu. Ja to robiłem, ładowałem go chyba ze zwykłego gniazdka, no na pewno u kolegi to nie było 11 kW. W każdym razie silnik elektryczny ma 190 koni, 450 Nm, no i pozwala jeździć z prędkościami do 160 km na godzinę. Zasięg elektryczny 80 km, czyli realnie pewnie 70 kilka. Jest to napęd bardzo wspólny z tym, co oferuje Porsche w Panamerze. Tył samochodu całkowicie nowe, takie kryształowe światła. Nie ukrywam, że bardzo mi się podobają. Wygląda naprawdę elegancko, ma taki delikatny, wtopiony w karoserię spoiler, czy można to tak nazwać? Myślę, że chyba tak, taki marginalny ducktail. Potężne końcówki od wydechów. No i jak widzicie, Sylwetka dynamiczna, nieagresywna. Raczej mamy tutaj do czynienia z takimi kształtami obłymi, przez co te auta doskonale będą się starzały. Jak już jesteśmy z tyłu, koniecznie muszę Wam pokazać bagażnik. Odzywa się we mnie mój wewnętrzny ojciec. Bagażnik niestety 100 litrów mniejszy niż w poprzedniej wersji, przez to, że mamy pod spodem upchane baterie, ale taki dość ustawny, nie jest tak źle, choć mogłoby być lepiej. Wolałbym mieć zamiast tej gigantycznej mocy prawie 800 koni większy bagażnik. Niestety takiej opcji na ten moment nie ma. No i szczerze nie wiem, czy będzie. Czy to ta sama hybryda co w Bentaydze? No na szczęście nie. W Bentaydze mieliśmy sześciocylindrowy silnik, no i baterię, która nie doładowywała się podczas jazdy. Tutaj mamy V8 z baterią o pojemności mniej więcej 26 kWh, którą podczas jazdy już doładujecie, jeżeli macie ładowarkę 11 kW wallboxa. Naładujecie auto w pełni w niespełna 3 godziny. Rywale tego samochodu, tak jak wspomniałem na początku, przede wszystkim Aston Martin DB12, mocno już ukierunkowany na sport, przepiękne auto, ale też następca Ferrari Romy, czyli Ferrari Amalfi, Porsche 911 Turbo S czy Maserati GranTurismo. Niemniej jedynie Aston mam wrażenie, że jest na podobnym poziomie wyrafinowania. Reszta z tych aut, które wymieniłem, gdzieś tam bym je klasyfikował jednak troszeczkę niżej. Dla wszystkich osób, które będą płakały, że nie ma tu już 12-cylindrowego silnika W12, przypominam, że ta opcja była raczej dla egusiów, z racji tego, że V8 oferowało zawsze podobne osiągi, ale lepszą dynamikę, bo silnik był lżejszy, położony oczywiście w tym samym miejscu z przodu. Aha, cena tego wspaniałego auta, no niestety też poszła do góry. Egzemplarze w wersji Speed zaczynają się od około 1 700 000 złotych, ale to, na co patrzycie tutaj, to 2 miliony złotych, 300 tysięcy złotych w opcjach. W porównaniu do poprzedniej wersji tego samochodu auto podrożało mniej więcej 250 tysięcy złotych. Zajrzyjmy do wnętrza samochodu, bo nie ukrywam, wnętrze Continentala GT to był zawsze dla mnie benchmark. To było wnętrze, w którym mimo ogromnej ceny samochodu zawsze czułem się tak, jakbym siedział w aucie jeszcze droższym. No i już na wejściu drzwi, no i ta specyfikacja czarno-czerwona, taka dość agresywna, no ale oczywiście tutaj możliwości macie od groma, no ale nawet te tekstury, wszystko trójwymiarowe, wszystko w dotyku, tam gdzie trzeba zimne, tam gdzie trzeba miękkie. To są właśnie topowe wnętrza w całej motoryzacji. Zobaczcie na ten fotel perforowany. Nawet takie drobne smaczki, jak te dekoracje czy te przyciski, to wszystko w dotyku jest naprawdę genialne.
Kierownica w tym przypadku w wersji Speed obszyta alkantarą z takim delikatnym akcentem na dole. Nawet te wszystkie pokrętła, zobaczcie takie drobiazgi, jak to wszystko jest wykończone, czy patyki do kierunkowskazów. Tutaj Aston niestety totalnie się chowa z tymi patykami ze starego Mercedesa. Tutaj po prostu w każdym miejscu wszystkie elementy tego wnętrza są dopracowane. No dobra, prawie wszystkie, bo tunel centralny akurat w tej specyfikacji, która ma zamówione ciemne chromy, niestety, i to jest moje największe rozczarowanie we wnętrzu tego konkretnie egzemplarza, wykończony jest w plastiku. Super, że są wszystkie analogowe przyciski, pokrętła, które dostarczają masę frajdy z kręcenia tym wszystkim, to stawia należyty opór, ale ta plastikowa konsola, kurczę, kto to tak wyspecyfikował? Można tego nie mieć, to może być w lakierze i w takim aluminium częściowo, no i koniecznie na taką specyfikację bym się decydował, no ale zobaczcie na to analogowe królestwo. Skąd te trzy zegary, skąd termometr analogowy, kompas oraz stoper, z którego zapewne nigdy nie skorzystacie i pewnie 99% właścicieli Bentleyów nie wie, gdzie się go włącza. Tutaj jest opcjonalne Toblerone, na szczęście zostało, więc w momencie, kiedy przyciskacie przycisk screen, macie do dyspozycji cały infotainment, który akurat troszkę za bardzo mi tu przypomina Porsche Panamerę. Mogłoby być to bardziej zindywidualizowane rozwiązanie, ale jeżeli przytrzymacie go bliżej, to macie kompletny minimalizm i pojawia Wam się blenda dokładnie w takim samym kolorze. To jest akurat wyspecyfikowany karbon, bo przypominam, że siedzimy w Speedzie, więc robi się mocno, mocno minimalistycznie, ale zobaczcie tutaj wszędzie, jak te linie są dopracowane, jak te elementy są cudownie spasowane, jaką fantastycznej jakości skórą obszyta jest ta deska rozdzielcza, no ale siedzę w aucie za 2 miliony. No i zegary digitalowe. Można zmieniać ich wygląd przez przycisk View na kierownicy. Tutaj niestety mam wrażenie, że trochę regres. Po prostu te zegary również wyświetlane w poprzedniej wersji tego samochodu jakoś bardziej mi się podobały. Te czcionki tutaj na górze troszkę za bardzo przypominają mi Audi, więc kolejne małe rozczarowanie w tym samochodzie. Z tyłu tego miejsca nie jest jakoś spektakularnie dużo, ale osoby nikczemnego wzrostu spokojnie się tutaj zmieszczą, plus spokojnie tu wrzucicie dwójkę dzieci, są nawet izofiksy na prawym i na lewym fotelu. Niestety z przodu tego izofiksa nie ma. Tak czy siak w żadnej z marek Volkswagena nie dostaniemy tyle drewna, tylu metalu i takiego zapachu, jaki dostaniecie od Bentleya Continentala GT. Z tyłu jeszcze zobaczcie, jak pięknie ciągnie się pasek LEDowy, jego kolor oczywiście można sobie ustawiać.
Tak wygląda piec. Nawet ta czcionka i ten widok będzie znany właścicielom Porsche Panamery Turbo S i Hybrid czy Cayenna Turbo S i Hybrid. Potężny silnik, który sam w sobie generuje 600 koni mechanicznych. Napędza ten wóz do 100 km na godzinę. Uwaga, w 3 sekundy. Pogoda mi się mocno spsiła, więc jest ciemno. Wybaczcie, jeżeli widzicie duże ziarno, no ale GoPro to GoPro w każdym razie. Startujemy samochód z przycisku start-stop. Nie dzieje się kompletnie nic, jest bezszelestnie. Startuję w trybie B, jak Bentley, czyli trybie hybrydowym. Zasięgu mam teraz na jakieś 40 km w prądzie. No i mogę nie irytować sąsiadów i przemieszczać się kompletnie bezszelestnie. Ma to swoje zalety. Wożę tym samochodem od kilku dni dzieci do przedszkola i do żłobka. No i nie ukrywam, cisza kojarzy mi się w tym przypadku, tak jak w Rolls-Royce i w tego typu samochodach, po prostu z luksusem. Poza tym ten napęd hybrydowy, tak jak w Panamerze, on jest doskonale zintegrowany i wszystko odbywa się w jakiś magiczny sposób, ultra płynnie, nigdy Was nie szarpie. Okej, jak się ten silnik obudzi do życia, to V8, które pracuje tutaj z przodu, to usłyszycie z wydechu nagle takie brrr. Więc nie straszcie tym dzieci, <laughs> zadbajcie o to, żebyście mieli przez noc ten samochód odpowiednio naładowany. Już od pierwszych chwil, od pierwszych metrów za kierownicą Continentala GT czujecie, jakbyście prowadzili luksusowy jacht raczej niż samochód. Pozycja za kierownicą dość wysoka, nie ukrywam, że wolałbym siedzieć troszeczkę niżej, ale z drugiej strony nie wiem, czy tu są jakieś opcje na inne fotele. Ten fotel jest niezwykle miękki. Nie znalazłem opcji masażu wprost, ale coś tam mnie masuje i to nawet tutaj na dole, jeżeli chodzi o uda <laughs> i pośladki, plecki również, więc pod kątem wygody takiego podróżowania, cruisingu bezszelestnego, poniżej limitów prędkości, może okej, nie jest to poziom Rolls-Royce'a na tym dwukomorowym zawieszeniu, ale będziecie czerpać z cruisingu ogromną przyjemność z jazdy. Układ kierowniczy działa w tym przypadku dość lekko, ale nie za lekko, stawia delikatny opór. Zawieszenie ładnie sobie płynie, chociaż nie ukrywam, tutaj przy ostrzejszych nierównościach, jak tych dziur macie nagromadzone sporo, czy nierówności, zaczyna się trochę gubić. To jest zawsze domena ciężkich samochodów opartych na pneumatyce. Rolls-Royce próbuje z tym walczyć usilnie. Nieźle mu to wychodzi, ale nadal tory powodują, że te zawieszenia niestety przy tej masie się gubią. No, ale nie samym trybem Bentley czy Comfort człowiek żyje za kierownicą Continentala GT. W momencie, kiedy przerzucicie się na sport albo na custom, w zależności jak sobie to ustawicie, ja go przerzucę na sport.
Od razu słyszę, że obudziło się do życia V8, które w tym aucie naprawdę brzmi agresywnie, pięknie, ale tak dostojnie. Okej, czasem są jakieś przestrzały z wydechu, ale one są głębokie. Nie ma tutaj wstydu jakiegoś pierdzenia bobasa na nocniku. No i okazuje się, że w trybie sportowym to auto ma charakterystykę mocno tylnonapędową. Nie będziecie mieli najmniejszego problemu, żeby znaleźć filmiki, jak chociażby Chris Harris czy inni driftują tym samochodem na torach. No niebywałe, 2,5-tonowa forteca, która lata bokiem. Ja nie mam takich możliwości, nie odważę się, chociaż ten przycisk od wyłączenia trakcji, on jest tutaj bardzo tak blisko zlokalizowany i kusi, żeby to sprawdzić. Nie mam niestety dzisiaj, ani w ostatnich dniach nie miałem takich możliwości. W każdym razie w trybie sportowym ewidentnie auto się napina. Układ kierowniczy działa już z większym oporem. No i przyczepność przedniej osi, jak i całego samochodu jest naprawdę jego bardzo mocną stroną. Przypomina mi, nie wiem czy to jest in plus czy in minus, bardzo zza kierownicy Porsche Panamera Turbo S i Hybrid. Pewnie dlatego, że mamy identyczny zespół napędowy jak w tamtym samochodzie, niemniej tu jest o niebo bardziej luksusowo i po tej wygodnej stronie, jeżeli chodzi o miękkość fotela i to, na co patrzę wewnątrz tego samochodu, no to nie ma porównania. Mówimy tutaj o aucie, które jest półkę albo nawet dwie półki wyżej. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, jest to najlepiej prowadzący się Bentley, jakim jeździłem. Najlepszy z niego driver's car, ale tak czy siak, jeżeli wspomnimy konkurencję tego samochodu, tam jako kierowca dostaniecie więcej, przede wszystkim dostaniecie więcej lekkości w Astonie Martinie DB12 czy w Porsche 911 Turbo S i dostaniecie lepszą integrację samochodu z kierowcą. Będziecie się czuć bardziej jako część auta, mniej jako pasażer, natomiast tak czy siak Conti w porównaniu do poprzednich wersji tego samochodu jest imponujący i żadne z aut, które wymieniłem, nie ma aż tak dobrej charakterystyki, jeżeli chodzi o relaks, wypoczynek i bycie Gran Turismo, więc jak to zwykle w życiu bywa, coś za coś. Hamulce w speedzie cholernie skuteczne, ale, podkreślam ale i miałem ten sam problem z Panamerą, brakuje im trochę życia, brakuje im feelingu. Nie zawsze jesteście w stanie dobrze dobrać sobie tą siłę hamowania, dlatego że samochód odzyskuje podczas hamowania energię. Nie jest to tak złe jak w pierwszych modelach Panamery Turbo S i Hybrid, ale no mogłoby być lepiej.
Czy brakuje mi 12 garów pod maską? A skądże, to V8 brzmi przepięknie. Samochód porusza się z niezwykłą lekkością, bo prąd wypełnia tą lukę na dole. Nie musicie czekać nigdy, aż samochód zareaguje na gaz. System hybrydowy jest bardzo dobrze skalibrowany. Więc tutaj, no nie wiem, naprawdę trzeba byłoby być mocnym egusiem, żeby tęsknić za W12, które swoją drogą pasowało do tego samochodu. Mam Bentleya za dwie bańki, mam 12 garów, to wszystko brzmi bardziej spójnie, ale jeżeli chodzi o efektywność, dźwięk tego silnika, jemu nie brakuje kompletnie nic. On jest tak jak taki dżentelmen w garniturze, który potrafi pokazać fakulca i potrafi dać komuś w mordę, jeżeli odpowiednio go poirytuje. <laughs> Czy to jest samochód, który wysadzi właścicieli poprzedniej generacji przed lifta? Nie sądzę. Zmiany są na tyle nieduże, że myślę, że taka przesiadka nie nastąpi. Tamto auto nadal wygląda świeżo, nadal wygląda pięknie, plus ma atut w postaci większego bagażnika, 100 litrów więcej to naprawdę robi różnicę w trasach. No i ma kilka tych detali, które moim zdaniem były fajniejsze, chociażby cyfrowe zegary. Obecna generacja zresztą nie różni się dramatycznie od tamtego samochodu. Różnicą jest tylko i wyłącznie napęd, na którym, umówmy się, nie każdemu zależy. W momencie, kiedy wciśniecie gaz i położycie na asfalt, bo kładzie te niespełna 800 koni, okazuje się, że on ma w sobie takiego chuligana. I to w Bentleyach jest super, bo ja myślałem, że zawsze te auta są po prostu produkowane dla starych, nudnych pierdzieli, którym po prostu zgadza się hajs w portfelu. Tak nie jest. Czuję się tutaj w wieku 41 lat za kierownicą naprawdę świetnie. Oczywiście świetnie się też czuję za kierownicą Rolls-Royce'ów, ale myślę, że nawet gdybym miał 27-8 lat, bitcoiny, których bym nie sprzedał od dawien dawna, też bym się czuł za kierownicą tego auta ekstra i doceniłbym ten jego charakter i to takie alter ego złoczyńcy. O tak bym to nazwał. Tak. Bond mógłby jeździć Astonem, a ci, którzy go ganiają, spokojnie mogliby próbować dorwać go za kierownicą jakiegoś czarnego, charakternego Bentleya. Dziękuję Wam uprzejmie, że obejrzeliście. W tych korkach i w deszczu poruszam się dość wolno, ale w jakiej atmosferze. Zaraz sobie puszczę jakąś przyjemną muzyczkę i naprawdę nawet stanie w korkach czy poruszanie się jak ślimak w mieście tym samochodem daje frajdę i przyjemność. Pod warunkiem, że macie wystarczająco dużo czasu, a zakładam, że jak Was stać na auto za 2 miliony, to tego czasu trochę macie, bo od wszystkiego macie ludzi.